Wrocław Karłowice, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego, trzynasta czterdzieści starego czasu, godzina do tyłu nowego czasu. Kolorowa jesień, niestety mokra, siedem stopni na plusie tylko. Kolorowe na liście na drzewach jeszcze, jeszcze pozostały. Sporo parkujących samochodów. Chrzanowskiego. Mokra, rozjeżdżona, błotnista w dalszym ciągu.
Prace na budowie domu po lewej. Po lewej bardzo obrośnięty, narożny dom. Jak można cokolwiek widzieć, mając tak założony kaptur na głowę? Kamieńskiego róg Żmigrodzkiej. Strzałka w prawo, jadę na wprost. Dzięki za strzałkę. Na wprost bardzo dużo kolorowych liści na drzewach. Ambulans za mną stoi bez sygnału. Okolice cmentarzy najprawdopodobniej już z nową organizacją ruchu, tak jak wczoraj widziałem na Bujwida.
Po lewej dziesięciopiętrowy budynek mieszkalny ocieplony, zakończone prace, chociaż nie widzę jeszcze, panowie, na, na podnośniku. Końcowe, końcowe prace. Parking Lidla Obornicka.